Nie od dziś wiadomym jest, że sporty potrafią być bardzo kontuzjogenne. Urazy mogą być zaledwie powierzchowne, ale zdarzają się i wykluczające zawodnika z dalszej kariery sportowej, a nierzadko kończą się w dużo bardziej tragiczny sposób. Fani są żądni chleba i igrzysk, a emocji najwięcej dostarczają właśnie widowiskowe nokauty. Niestety te brutalne bardzo często kończą się katastrofą. Jako badacz mrocznej strony historii, obserwator ludzkich tragedii, a od niedawna fan sztuki bokserskiej, zacząłem szukać informacji dotyczących dramatycznych wydarzeń rozgrywających się w ringu bokserskim. Dzisiaj przedstawię Wam cztery, moim zdaniem najbardziej poruszające i dramatyczne historie rodem z bokserskiej areny. Najświeższa sprawa dotyczy byłego portorykańskiego mistrza kraju w boksie, Pricharda Colona, który w momencie tragedii miał zaledwie 23 lata. Niepokonany mistrz, który na 185 walk amatorskich wygrał ich aż 170, a w swojej profesjonalnej karierze wygrał wszystkie 16 walk, nazywany był pretendentem do zdobycia Mistrzostwa Świata. Zresztą sam Prichard miał wielkie ambicje, by zdobyć pas i zostać ikoną światowego pięściarstwa. 2015 rok rozpoczął się dla niego naprawdę cudownie. Przez swoje pierwsze walki przeszedł jak burza, zdobywając kolejne zwycięstwa. 17 października odbyła się jego walka z Terrellem Williamsem i to właśnie ta walka była ostatnią w karierze aspirującego mistrza, zmieniając jego dotychczasowe życie na dobre.
One. We are set to go.
Od samego początku Amerykanin wydawał się faulować Colona, uderzając go w tył głowy.
There's that variation of punches, that angle.
Sędzia ringowy nie reagował mimo bezpośredniego zwracania na to uwagi ze strony Colona.
He's trying to set some other things up that he wanted to land.
Because Williams can put you to sleep when they get tied up.
Williams, <laughs> back of the head, it doesn't matter. Williams wants to punch him.
W piątej rundzie dochodzi do nieczystego, nie wiadomo czy planowanego uderzenia poniżej pasa, skutkiem czego Williams ląduje na deskach, słaniając się z bólu.
Pocket, launching punches.
Po podniesieniu się wściekły i obolały pięściarz wykonuje gest podrzynania gardła, patrząc swojemu przeciwnikowi w oczy. To chyba wtedy obrał sobie za cel obicie potylicy Portorykańczyka i z pełną premedytacją wielokrotnie trafiał w tył głowy Colona.
It's kind of posing little problems for Colon.
Yeah, and Really what's
Let's go. Adjustments, but oh, see that?
Momentem kulminacyjnym jest cios, który pada w siódmej rundzie starcia.
Determination, motivation. He wants to win.
Trafienie jest na tyle mocne, że Prichard pada na ziemię, a wszyscy, włącznie z komentatorami, sugerują, że jest to tylko zagranie po to, by zyskać na czasie.
I don't know if an Academy Award, maybe an Emmy for this one.
Okay.
This one's not quite as convincing.
Those back of the head shots, they do a lot of damage. They'll do a lot more damage than we can ever imagine. I mean, I'm a fighter. I know. If you get hit in the back of the head, there's no muscle back there to tighten up, or, to absorb any of that impact.
Może właśnie gdyby nie presja ze strony buczącej publiki i wielkie ambicje, Prichard zrezygnowałby z walki.
To Williams on shots to the back of the head.
Yeah.
Here comes Williams.
Na jego nieszczęście postanowił jednak kontynuować pojedynek, ale dał radę ustać na nogach zaledwie jedną rundę.
Know how to deal with a guy like Williams.
Oh, and again! Colon is down. Final 10 seconds of the round.
Jego narożnik zdecydował się zakończyć pojedynek, przez co sędzia go zdyskwalifikował, podnosząc rękę Amerykanina ku górze.
Tiger Williams.
Horror rozpoczął się w szatni. Colon stracił przytomność, po czym natychmiast zabrano go do szpitala. Wielokrotne uderzenia w tył głowy spowodowały wylew krwi do mózgu. Podjęto natychmiastowe działania i rozpoczęto operację, po której Prichard zapadł w śpiączkę. Obudził się dopiero po 221 dniach, w stanie wegetatywnym. Zmiany w mózgu okazały się być nieodwracalne. Prichard do dzisiaj poczynił całkiem widoczny progres, choć dalej nie jest w stanie sam się poruszać ani mówić. Widać jednak, że reaguje na głos i niektóre prośby ze strony opiekunów.
Un poquito, ¿verdad? Eso no es nada. Estamos mejorando. Ahí. Gracias a Dios. Y la manita, ¿cómo está la manita esta izquierda?
I ani Terrell Williams, który zadał krytyczne ciosy, ani organizacja bokserska, która organizowała ten pojedynek, ani sędzia ringowy, który nie reagował, ani lekarz, który dopuścił Colona do dalszej walki, nie zostali oskarżeni, a co za tym idzie, skazani, ponieważ wszystkie te czynniki zawiodły, doprowadzając do tego, że zaledwie 23-letni chłopak został ograbiony z życia i marzeń, bo ktoś grał nie fair. Patrząc jednak na sytuacje, które za chwilę wam opiszę, Prichard miał wiele szczęścia w nieszczęściu. Benny Paret od samego początku prowokował swojego rywala, ubliżając mu w najgorszy możliwy sposób. Z powodu plotek krążących w bokserskim świecie, Emil Griffith nazywany był homoseksualistą, a w latach 60. ubiegłego wieku przedstawiciele innej orientacji seksualnej niż hetero byli bardzo dyskryminowani, a sam homoseksualizm był przestępstwem. Tą granicę znacznie przekraczał Paret, nazywając przeciwnika maricón, co w języku hiszpańskim i ogólnej kulturze latynoskiej jest jedną z najmocniejszych obelg. W roku 1962 para bokserów stoczyła trzy pojedynki, z czego dwa pierwsze zakończyły się stosunkiem 1 do 1, czego skutkiem pas wagi półśredniej co chwila zmieniał właściciela. Trzecia decydująca walka miała wskazać mistrza świata i nikt się nie spodziewał, że podczas walki może dojść do tragedii.
Rule, no automatic 8 count. Round one, scheduled for 15. Wait.
Wściekły na przeciwnika Griffith od początku pokazywał dominację w ringu. Jego pięści wyrządzały naprawdę dużo szkody Kubańczykowi, a siła ciosów napędzana była dodatkową furią i chęcią odpłacenia się za obelgi. W 12. rundzie Paret został zapędzony do narożnika. Tam właśnie nadeszła salwa prawie 30 ciosów, a każdy z nich lądował prosto na twarzy Kubańczyka.
Paret against the ropes, almost helpless.
Nie miał siły się bronić, co wykorzystał wściekły Amerykanin. Po którymś z ciosów Paret mdleje, a jego wiotkie ciało osuwa się na linach. Sędzia Goldstein przerywa pojedynek i woła medyków, którzy wynoszą nieprzytomnego boksera na noszach. Pobity mężczyzna nie odzyskał przytomności przez kolejne 10 dni. Zmarł w szpitalu wskutek krwotoku śródmózgowego. Co w tej historii poza oczywistą tragedią jest jeszcze strasznego, to to, jak potraktowano ofiarę będącą w ringu. Dziennikarz stacji telewizyjnej chwilę po nokaucie wbiegł na ring i oznajmił: dzięki najnowszej technologii możemy obejrzeć ten nokaut w zwolnionym tempie. Jest z nami Emil Griffith, mężczyzna, który odzyskał tytuł mistrza świata. Spójrz na ten nokaut i powiedz, co myślisz. Jesteśmy ciekawi twojego komentarza. Nagabywał dziennikarz, pokazując powtórkę pierwszej ringowej śmierci w zwolnionym tempie. Reputacja sędziego podupadła, a i on sam nie mógł się pozbierać po tym brutalnym zakończeniu walki z 1962 roku. W ringu wystąpił jeszcze raz, przed tym jak zakończył swoją karierę. Finalnie nikt nie poniósł odpowiedzialności za śmierć kubańskiego pięściarza. 83 rok i walka Billy'ego Collinsa z Luisem Resto to jedno z najbardziej skandalicznych i kontrowersyjnych wydarzeń w całej historii boksu. Idący jak burza Billy Collins Jr. miał za sobą 14 zwycięstw i szanse na 15 z kolei były olbrzymie, co by nie mówić stuprocentowe. Pojedynek obu panów rozpoczął się w jak najbardziej normalny sposób.
Round one, Luis.
Szybko jednak twarz Billy'ego zaczęła puchnąć, co wskazywać mogło na olbrzymią siłę ciosu, a odgłos uderzeń zdawał się temu potwierdzać.
Trunks with white trim.
25 tysięcy obecnych na Madison Square Garden widzów zauważało, jak po każdym ciosie Resto głowa Collinsa odskakuje. To nie była normalna siła.
I don't see people hanging on the ropes.
Good exchange. Good exchange. Good left hand.
On jest o wiele silniejszy niż się spodziewałem, o wiele silniejszy, powiedział Collins w narożniku po jednej z rund, w której został potwornie zbity. Już od siódmej rundy krew z twarzy Collinsa lała się strumieniami. Oczy miał tak opuchnięte, że nie był w stanie dojrzeć praktycznie nic. Wbrew wszystkim przeciwnościom wytrzymał jednak ten brutalny łomot i dotrwał do końca pojedynku, przegrywając go na punkty. Krwawa batalia została nagrodzona przez wymagającą publiczność owacjami na stojąco.
That crowd, Jay? What'd I tell you? Let's listen to that crowd, huh? What'd I tell you?
Nie wszystkim jednak spodobał się ten werdykt sędziowski. Ojciec Collinsa podszedł do zwycięzcy, ale gdy chwycił go za rękawicę, poczuł, że coś jest z nią ewidentnie nie tak. Natychmiastowo zażądał sprawdzenia rękawic przeciwnika swojego syna. Arbiter był obecny przy ściąganiu rękawic w szatni i momentalnie po ich zdjęciu okazało się, dlaczego ciosy Resto siały takie spustoszenie na twarzy przeciwnika. Nie dość, że usunięto z rękawic większą część wyściółki, co sprawiało, że ciosy były zadawane niemal gołą pięścią, to na dodatek owijki Portorykańczyka były nasączone gipsem. Oznacza to, że przez ponad 30 minut Collins okładany był po twarzy pięścią owiniętą w kamień. Ten fakt usunął z profesjonalnego boksu zarówno Luisa Resto, jak i jego trenera. Jestem ślepy, nic nie widzę, mówił kilka godzin po walce Collins. Badania po walce okazały się być gwoździem do trumny. Jedna z tęczówek boksera została zerwana, przez co do końca życia miał już widzieć niewyraźnie. Pobicie w ringu, a jego skutkiem odniesione rany doprowadziły również do tego, że Billy Collins Jr. musiał na zawsze odstawić boks, jeżeli chciał zachować resztki wzroku. Dla młodego, aspirującego pięściarza była to tragiczna wiadomość. Życie bez boksu nie miało dla niego sensu, w końcu poświęcił temu dosłownie całe swoje życie. Szybko sięgnął po alkohol, nie mogąc sobie poradzić z nawarstwiającymi się problemami. Głośno mówił o tym, że nie ma już sił i nie chce tak dalej żyć. 9 miesięcy po tragicznej walce z depresją, ta zwyciężyła z Collinsem. Będąc pod wpływem, wsiadł w auto i następnie odebrał sobie życie, rozbijając się pojazdem, tym samym zostawiając swoją żonę i maleńką córeczkę. Po tym tragicznym wydarzeniu wszczęto proces wobec Luisa i jego trenera. Luis Resto trafił na 3 lata do więzienia, a trener Panama Luis na 6 lat pozbawienia wolności. Zarzutami wobec nich było działanie w konspiracji, napaść, a także wykorzystanie prawdziwej broni, jaką były pięści z kamienia. Obaj wyszli po 2,5 roku. Wynik walki Kima Duk Ko z Rayem Bum Bum Mancinim to tragedia 6 istnień i zmiana zasad panujących w boksie już na zawsze. Do niesławnego pojedynku doszło w 1982 roku. Bum Bum gotowy jak nigdy na obronę tytułu mistrzowskiego, a Duk Ko zmotywowany, by pokazać się za oceanem. W końcu pochodził z Korei Południowej.
To była jego pierwsza walka poza granicami kraju, w której zdobył tytuł mistrzowski. Albo ja zginę w tym ringu, albo on. Motywował się Koreańczyk. Wiele się nie mylił. Początek pojedynku szedł zdecydowanie na korzyść pretendenta do pasa WBA. Szanse zaczęły drastycznie maleć od około 9. rundy, gdzie Kim zdecydowanie coraz szybciej opadał z sił, przez co Mancini z łatwością przebijał się przez gardę.
Coming to the end of the ninth round, Mancini trying to pin Kim against the ropes.
Wiedział, że musi atakować. Nie przerywając ostrzału, Boom Boom nokautuje Koreańczyka na początku rundy 14, broniąc mistrzowski pas. Ledwo przytomny, słaniający się na nogach Kim nie był w stanie kontynuować walki, ale komentatorzy już zdołali go okrzyknąć nową gwiazdą amerykańskiego boksu, wróżąc mu świetlaną karierę mimo jego ringowej porażki. Niestety na próżno. Kim zemdlał. Natychmiast został zabrany do szpitala, gdzie przeprowadzono na nim szereg badań i operacji mających na celu usunięcie krwiaka mózgu. Operacja się powiodła, jednak mózg Koreańczyka zdążył już doznać nieodwracalnych uszkodzeń. 4 dni później odłączono go od aparatury podtrzymującej życie i stwierdzono zgon. Na początku wspomniałem wam o tym, że rezultatem walki jest tragedia 6 istnień. Pierwszym z nich jest niewątpliwie szokująca śmierć koreańskiego pięściarza. Dwa kolejne to jego narzeczona i dziecko, któremu nigdy nie było dane poznać ojca. Kim zmarł, gdy jego narzeczona była w zaledwie drugim miesiącu ciąży. 4 miesiące po śmierci syna matka pięściarza z rozpaczy popełniła samobójstwo, a rok później tego samego dokonał sędzia Richard Green, który był sędzią ringowym podczas tego właśnie felernego pojedynku. Ray Mancini obwiniał się za to, że doprowadził do śmierci w ringu, przez co sam popadł w depresję, z której przez długi czas nie mógł wyjść. A jak ta tragedia wpłynęła na świat boksu zawodowego? Skrócono dystans walk bokserskich z 15 na 12 rund, a następnie wprowadzono obowiązkowe badania zawodników przed każdym z pojedynków oraz po zejściu z ringu. Wszystko po to, by zwiększyć bezpieczeństwo narażających życie współczesnych gladiatorów. Historia boksu to nieustanne przyswajanie sobie lekcji z dramatycznych wydarzeń na ringu. Nawet przy ciągłym doskonaleniu procedur jedna rzecz pozostaje niezmieniona. Pięściarze wciąż ryzykują życiem podczas pojedynków. To ryzyko można jedynie minimalizować, ale niestety nie da się go całkowicie wyeliminować. W środowisku bokserskim zawsze istniała potrzeba dostosowywania się do zmieniających się realiów, aby zapewnić bezpieczeństwo zawodnikom. Każda kolejna tragedia na ringu może skłonić do ponownego rozważenia istniejących zasad i regulacji. Zapewnienie bezpieczeństwa pięściarzom staje się coraz bardziej palącym problemem, zwłaszcza w obliczu ewolucji samej dyscypliny. W końcu pierwsze walki bokserskie odbywały się na gołe pięści. Od tego czasu naprawdę sporo się zmieniło. Nie można wykluczyć, że kolejna tragedia stanie się impulsem do głębokich zmian, które po raz kolejny zrewolucjonizują świat boksu. I to by było na tyle ode mnie. Jak zwykle dziękuję za obecność pod tym filmem i zachęcam do pozostawienia po sobie subskrypcji dla dalszej porcji mrocznych historii, łapki i komentarze dla zasięgów. Widzimy się w kolejnym materiale na kanale, który będzie najdłuższym dotychczas przeze mnie stworzonym i najbardziej skomplikowanym. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Czarne serce.